Rok temu cała Polska trzymała kciuki, by mały Oliwier wygrał walkę z podstępnym nowotworem. Niestety dwudziestego siódmego lipca chłopiec zmarł. Czy można sobie poradzić ze stratą dziecka? O tym dziś porozmawiam z Magdą Stępień, mamą małego Oliwiera. Cześć Magda.
Cześć, cześć, dzień dobry.
Bardzo się cieszę, że jesteś i dziękuję ci za to, że jesteś, bo strata dziecka to nie jest łatwy temat. I choć minął już rok, to domyślam się, że te emocje i uczucia wciąż są trudne. Jak ty się teraz czujesz?
To znaczy, patrząc z perspektywy czasu tego, co, jakie, to, jakie uczucia towarzyszyły mi od razu po śmierci Oliwiera, a jakie towarzyszą mi dzisiaj, wiadomo, że to jest pewien proces, pewien, są pewne etapy, które przechodzi się podczas żałoby i tak naprawdę na to nie jesteś w stanie się przygotować, jak będziesz się czuła w danym momencie. No, na początku było dramatycznie. Tak naprawdę świat mi się zawalił totalnie. Nie wiedziałam, jak się odnaleźć w tej nowej rzeczywistości już bez Oliwiera. Ale taka jakaś wewnętrzna siła i poczucie, że Oliwier wspiera mnie i chce, żebym nadal żyła i zrobiła tutaj jeszcze nie tylko coś dla siebie, ale również też dla innych, dawała mi nadzieję o lepsze jutro i dawała mi taką siłę, żeby wstać jednak z tego łóżka. No i patrząc na to, gdzie jestem dzisiaj, e, wydaje mi się, że no, robię to dobrze, choć chwilami wiadomo, że brak sił, e, to jednak staram się jakoś pomału iść do przodu i, i walczyć o, o siebie i o lepsze jutro.
Te początki były trudne, myślę o tyle, że cała sytuacja w ogóle rozgrywała się na tej arenie publicznej. Bardzo było dużo wiadomości w mediach, w takich show biznesowych, ale też zwykłych. My jakby śledziliśmy te losy Oliwiera i wszyscy mocno trzymali kciuki, ale była też garstka ludzi, która za wszelką cenę próbowała tobie wbić szpilkę, że ty nie jesteś, nie, nie leczysz swojego syna, jesteś z nim na wakacjach w Izraelu, że masz drogie torebki. Ty, w ogóle dochodziły do ciebie te komentarze, co ludzie pisali, ty czytałaś, co oni, jak, w jaki sposób oni to komentują?
Wiesz co, w tamtym momencie najważniejszy dla mnie był mój syn i to, żeby wygrał tą walkę. Nauczyłam się z wiekiem i z tym wszystkim, co przeszłam, że tak naprawdę liczy się to, co ja mam w sercu i to, co ja myślę o sobie i o moich bliskich, a nie to, co myślą o mnie ludzie. Ja prawdę znałam i wiem, jaka prawda była. Myślę, że żadna matka, mając tak chore dziecko, nie wybrałaby się na wakacje. Nie przyszłam tutaj po to, żeby się tłumaczyć i żeby wracać do tego, co było, tylko aby patrzeć z nadzieją w przyszłość. Ja mam czyste serce, mam czyste wnętrze, wiem o tym, że jakby nikogo nie oszukałam, a to, co myślą sobie inni ludzie, no niestety tak wygląda ten świat, tak jest skonstruowany, że mamy po prostu zwolenników i swoich przeciwników i choćbyś nie wiem, jakim była aniołem albo dobrym człowiekiem, zawsze znajdzie się ten ktoś, kto wbije ci szpilę. Zastanawia mnie to w sumie, dlaczego ludzie mają w sobie tyle, tyle złości, tyle, tyle nienawiści. Sama też popełniłam wiele błędów, sama przeszłam ogromną drogę i wiem, że naprawdę trzeba być dobrym człowiekiem i trzeba dawać to dobro, bo jutra może nie być. Co, mieli, co mają w głowie takie osoby, które tak postępują, nie wiem. Totalnie nie wiem, dlatego że no, wydaje mi się, że ja bym w życiu nie, nie potrafiła oskarżać matkę, która walczy o zdrowie i życie dziecka i mówić cokolwiek o niej źle, bo bym po prostu nie mogła spać po nocach. Ale to myślę, że już to nie mnie oceniać daną osobę. Każdy ma swoje sumienie i każdy kiedyś zostanie, myślę, że z tego rozliczony.
Mhm. Mówiłaś o tej nowej rzeczywistości, w której musiałaś się odnaleźć. E, pamiętasz moment, kiedy po raz pierwszy zdecydowałaś, że wyjdziesz z domu, spotkać się z ludźmi, jakby zaczniesz, ja nie wiem, czy mogę tak to nazwać, ale zaczniesz żyć tak normalnie? Pamiętasz jakieś takie swoje pierwsze wyjście?
Na początku to było, ja wychodziłam tak naprawdę codziennie z domu.
Mhm.
Ja szłam codziennie na cmentarz, tam sobie siedziałam.
Mhm.
Pamiętam te momenty i właśnie o takich momentach nie mówiłam, jak taki proces żałoby wygląda, no bo gdzieś to było bardzo dla mnie no, prywatne, tak? I to było też trudne, żeby mówić o tym. I wiesz, to też jest tak, że mówisz o żałobie, to różnie też to zostanie odebrane, że za bardzo przeżywasz, że za bardzo o tym mówisz, ale kiedy odnalazłam w tym taką właśnie, że to, co robię i to, co o czym mówię, że to jest dobre, że, żeby pokazać, że jednak z takiej tragedii można się podnieść, podnieść się, bo wiadomo, żyć już nigdy nie będziesz żyła w stu procentach, to to daje nadzieję tym rodzicom po stracie. I pamiętam te momenty, kiedy właśnie moje życie toczyło się tylko na samym początku od wyjścia z domu do wyjścia na cmentarz.
Mhm.
I tam po prostu spędzałam większość dnia. Chodziłam tam trzy razy dziennie, cztery razy dziennie, no i próbowałam, nie mogłam się, wiesz, jakby pogodzić, znaczy nigdy się nie pogodzisz, ale jakby wtedy to miałaś, tak się zastanawiałaś dlaczego. Rozmawiałam sobie z Oliwierem wtedy i, i po prostu próbowałam, próbowałam jakoś egzystować, bo to jest egzystencja.
Mhm.
Później zaczynasz troszeczkę żyć, to jest totalna sinusoida. Ciężko tutaj mówić o czymś tak, jakimś, nie wiem, planie, że tak, będzie tak, będzie tak, było tak, u ciebie będzie tak. To jest tak bardzo kwestia indywidualna, jak przeżywasz swoją żałobę i jak żyjesz po tak wielkiej stracie, że to też ciężko dawać jakiekolwiek rady i, i mówić też o tym.
Kto był obok ciebie, kiedy byłaś w żałobie?
Głównie moja rodzina i przyjaciele. Nikt nie pozwalał i nie chcieli dopuścić do tego, abym się załamała, żebym, żebym miała jakieś złe myśli, które mogłyby doprowadzić, nie wiem, do czegokolwiek złego, więc otrzymałam ogromne wsparcie, naprawdę.
Mhm.
I oni po prostu jakby cały czas zapewniali mi coś takiego, zabierali mnie gdzieś, zapraszali mnie do siebie, tylko żebym nie była sama.
Mhm.
No ta pustka była ogromna i nadal jest, ale oni próbowali tą pustkę jakkolwiek mi wypełnić. Oczywiście nie mogli jej wypełnić w stu procentach, bo to jest nie, niemożliwe, ale starali się z, jakby z tym, co dla mnie robili, pomóc mi, żebym tylko się nie poddała, tylko żebym jakoś ten trudny czas przetrwała i po prostu żebym stanęła na te nogi, spali ze mną, wspierali, zapraszali mnie, mówili: Magda, dasz radę, dasz radę, wyjdzie jeszcze słońce. Wtedy w to nie wierzyłam. No ale dzisiaj, patrząc z perspektywy czasu, wiem, że to słońce na pewno trochę wyszło. Na pewno wyszło, bo też nie mogę mówić, że, że cały czas jest tak samo, jak było.
Mhm.
Proces żałoby naprawdę ewaluuje i tak Ta strata staje się całkowicie jakby no... Nigdy nie stanie się takie, że to będzie super, nigdy, ale jednak to życie zaczyna jakby czuć tą opiekę po prostu, że on mówi, to mój synek mi pomaga i mówi, tak z nieba czuję to do mnie, że mamo, ja tak wewnętrznie czuję, że taki głos jego, że mamo, damy radę, pomogę ci, wszystko będzie dobrze, tak? Nie poddawaj się, walcz, idź do przodu, bądź siłą dla innych, pokaż, że, dam, że dałaś radę, że się nie poddałaś, choć chwilami wiadomo, że jest bardzo ciężko, patrząc na media i na to wszystko, co się dzieje dookoła mojej osoby.
Ja właśnie chciałam o to zapytać, czy ty czujesz obecność Oliwiera w takim codziennym życiu? Tu nie chodzi wiadomo o to, czy jakby jakieś siły nadprzyrodzone, tak? Ale czy ty czujesz, że w sytuacjach trudnych on ci podpowiada, on cię jakby ciągnie w danym kierunku, tak? Albo na przykład e, masz sytuacje, w których mówisz, nie, nie chciałabym tego robić, bo jakby Oliwier by tego nie chciał, żebym coś zrobiła, tak?
Tak, tak właśnie jest. Powiem tobie, że wydaje mi się, jak on mi się śni, to zawsze dzieje, tak jak już mówiłam wcześniej, zawsze dzieje się coś dobrego i naprawdę jestem mu za to ogromnie wdzięczna, ale wiele sytuacji miało miejsce jakichś tam takich dziwnych, które, kto, których ktoś chciał mi zaszkodzić, chciał, um, no to już nie będę o tym mówić, ale pewno coś się działo i po prostu za każdym razem Oliwier chronił mnie i nie dopuszczał. I to jest niesamowite, bo właśnie w takich momentach czułam, że on nie da mnie skrzywdzić. On wie, że ja walczyłam do ostatniego dnia, do ostatniego jego tchu o niego.
Mhm.
Um, I po prostu wiem, że on chce, nie da mnie skrzywdzić. Po prostu no nie da. Nie da. I ja to widzę, czuję, pomaga mi i w każdych sytuacjach jakichś, które mają, nie wiem, negatywny, mogłyby mieć na mnie wpływ, on zaraz działa. To jest niesamowite.
Czuwa nad tobą po prostu.
Czuwa, no bardzo czuwa. No, ja, ja czuję to, że czuwa, jest obecny jakby duchowo i, i, i chcę, żeby po prostu, żeby było okej, w miarę okej.
A czy nie miałaś takiego momentu, gdzie chciałaś się trochę obrazić e, na Boga? Bo dlaczego? Dlaczego on ci zabrał Oliwiera? Wiesz, jak to jest? Czasami jakby ta wiara zostaje e, wystawiona na próbę. I nie miałaś takiego momentu, że po prostu pytałaś, dlaczego? Dlaczego moje dziecko?
Wiesz co, no, zadawałam sobie takie pytanie, oczywiście, że tak, no ale no, tak jak mówiłam we wcześniejszych wywiadach świeżo, że po, po, po śmierci, że no Bóg nie da ci tego, czego nie jesteś w stanie udźwignąć. Nie wiem, dlaczego wybrał mnie. To jest taka ogromna tajemnica. Dlaczego ja, dlaczego tak się wydarzyło. Ja jako osoba wierząca wierzę, że kiedyś tą prawdę odkryję, dlaczego, dlaczego tak się wydarzyło. Ale mm, to jest bardzo trudne pytanie. No, zadawałam pytanie Bogu, ale na niego się nie obraziłam. Nie, nie. Dalej miałam taką wiarę, bo wierzyłam, że, że ciężko tu mówić, że to się wydarzyło po coś, <laughs> no bo, no bo to takie trochę byłoby, no to ile, ile tragedii się dzieje dookoła nas.
Mhm.
Nie, ja nie jestem jedyna. Ale kiedy patrzyłam na innych, to mówiłam, kurczę, no Ja nie jestem jedyna, też są inni ludzie obok mnie, którzy stracili dziecko i też jest im ciężko, więc ja nie mogę się poddać, nie mogę obwiniać Boga, nie mogę nie obwiniać nikogo za to, tak po prostu się wydarzyło i muszę przyjąć to z pokorą, jak w miarę na ile potrafię, powiedzieć, no okej, wydarzyło się, jest mi bardzo ciężko, spotkała mnie największa tragedia, jaką może spotkać matkę, ale nie będę nad sobą ubolewać i robić z siebie cierpnicy na oczach całej Polski, że Jezu, spotkała mnie tragedia, Boże, patrzcie, jakby jaka jestem biedna, no bo patrzyłam też, jakby starałam się tą empatię i patrzeć też na innych ludzi, którzy stracili dzieci i niektórzy nie potrafili sobie poradzić.
Mhm.
I dlatego no, to tak wiesz, no to jest bardzo indywidualne, no.
Mhm. Dlatego też chciałam zapytać cię o to, czy e, pisali do ciebie rodzice, może matki, e, które były w dokładnie takiej samej sytuacji jak ty, czy one pisały ci i dziękowały na przykład: Magda, dziękujemy, że ty poruszasz ten temat, mówisz, że jesteś silna, bo to nam daje siłę.
Teraz z perspektywy czasu, kiedy już jestem bardziej aktywna w social mediach, yy, tak, wiele gdzieś tam dostałam wiadomości, które i nadal dostaję, które mówią o mojej sile. Choć ja tej siły, tak jak zawsze właśnie podkreślam, nie do końca ja ją widzę, wiesz, to jest takie...
Mhm.
I myślę, że to też wynika trochę z tej mojej pokory, że ja nie uważam się, patrzcie, jaka ja jestem super bohaterka, Jezu, przetrwałam, Jezu, patrzcie, nie, bo nie mam takiej potrzeby. Ta pokora, którą ją nabyłam i która mnie nauczyła, to wszystko, co mi się wydarzyło, nauczyło mnie, że nie trzeba pokazywać tego, co się robi, czy się ma tą pokorę, czy nie, że to samo wychodzi właśnie.
Mhm.
Dzięki temu, że ja tym tak nie epatuję, to ci ludzie to widzą i mówią właśnie, że no widzą we mnie tą siłę, że się cieszą, że mówię głośno o tym, że czasem naprawdę te wiadomości, które od nich dostaję, bardzo mnie wzruszają, bo to jest coś takiego, że dajesz mi siłę, żeby wstać z łóżka.
Mhm.
Nie wiem, mamy mi opisują, że dziecko im płakało i nie miały siły i zobaczyły mój post rano i powiedziały, kurczę, wstaję, daję radę, bo ona tęskni za swoim małym, a ja się denerwuję, że mój płacze. I to jest takie niesamowite, że one, i jakby w takich momentach wiem, że to, co robię, pomimo jakiegoś ogromnego hejtu, z którym się spotkałam, to wiem, że to, co robię, to, to jest dobre i że jest jakiś tam od, od, jakiś odsetek ludzi, którzy no nie zgadzają się z tym, że mówię głośno o tym, że przeżywam żałobę, no ale wiesz, jakby przeżywałam chorobę Oliwiera, otrzymałam wsparcie, to co potem miałabym się wycofać i już nie mówić o tym, jakby przeżywam żałobę.
Mhm. Mhm.
No i tak jestem osobą publiczną, więc zawsze byłoby i tak dociekanie i dowiadywanie się, jak ja przeżywam tą żałobę, co się dzieje u mnie, jak żyję, jak to wszystko wygląda, więc no gdzieś tam ci ludzie po prostu no, widzą to i, i wspierają i, i cieszę się, że choć niektórym mogę jakoś swoją osobą teraz dać nadzieję o lepsze jutro i dać, dać jakąkolwiek siłę, której sama, tak jak mówię, nie widzę.
Mhm. Ja e, wiem, że w tamtym okresie, kiedy Oliwier walczył, e, wsparła cię też Ania Lewandowska, która pomogła e, też jakby w tym całym procesie e, w Izraelu, tak? E, Czy, jak, jak to w ogóle wyglądało? W sensie, czy wy teraz macie na przykład kontakt? Czy ona pomogła i jakby na tyle się skończyła wasza znajomość, że tak to nazwę? Czy, czy ona rzeczywiście też była tą taką wspierającą osobą, która mm, no może nie była przy tobie jakby fizycznie, ale jakby pomagała ci?
Ja otrzymałam w tamtym czasie pomoc od wielu osób.
Mhm.
Ania bardzo nam pomogła, za to jestem jej bardzo wdzięczna. Okazała nam ogromne serce i, i otrzymałam od niej ogromne wsparcie. I nadal otrzymuję od tych osób, które były wtedy ze mną, więc mo- można na takie osoby liczyć. I, i wiem, że ta cała historia, z racji tego, że działa się na oczach całej Polski, to gdzieś te osoby po prostu okazały ogromne wsparcie i, i w sumie tyle. Bo tutaj myślę, że powrót do tego, kto mi pomógł, ile mi pomógł, czy dalej mam kontakt, to też jest już tak jakby moja trochę sprawa i ja nie mam potrzeby mówić o tym, o tym już medialnie, o swoich jakichś tam e, prywatnych kwestiach, które, e, które się dzieją e, odnośnie moich relacji pomiędzy mną a jakimiś osobami.
Mhm. Jasne. A powiedz mi, bo widziałam też, rzuciła mi się taka relacja w oczy, że chłopiec miał ubrania Oliwiera. I ty wtedy napisałaś, że kiedyś ten kombinezon, czy tam koszulkę, już nie, nie pamiętam co, nosił e, Oliwier. Czy tobie trudno było oddać te rzeczy po twoim synu?
Wiesz co, no wiadomo, że było trudno, ale ja jakby chciałam, żeby Oliwier jakby, jakby żeby był nadal, jakby, żeby to żyło po prostu, to wszystko, co było po nim.
Mhm.
Po prostu przekazałam te ubranka i wierzyłam w to, że jak będę widziała synka mojej koleżanki w nich, to że będę po prostu tak czuła jeszcze bardziej tą obecność jego i no wiadomo, że to było trudne, ale no jakby chciałam przekazać te ubranka, bo wiedziałam, że będą służyły, no wiesz, po prostu no, one by leżały wtedy, tak?
Mhm.
No i co?
Mhm.
Patrzyłabym na nie, bym jeszcze bardziej cierpiała, że nie mogę ich jemu ubrać, a tak to wiedziałam, że będą służyły innym dzieciom i te dzieci będą w nich chodzić. I jakby Oliwerek będzie na pewno patrzył z, z góry i mówił fajnie, że służą komuś te wszystkie rzeczy, zabawki. No musiałam, musiałam tak zrobić, po prostu tak, tak wtedy czułam i, i chciałam to przekazać dalej. Ale jeszcze część rzeczy nadal jest właśnie, no jest. Jeszcze część rzeczy nadal jest i to, to miejsce, gdzie Oliwier jakby przebie- przebierałam go, cały przewijak, jego jakieś rzeczy nadal stoją, to jest nietknięte i no tak właśnie czekam na odpowiedni moment, żeby to przekazać komuś, kto tego będzie na pewno potrzebował, ale jeszcze nie do końca jestem na to gotowa.
Mhm. A jakie masz takie najlepsze wspomnienia, najwspanialsze, takie, które ci utkwią najbardziej w pamięci z Oliwierem? Ja wiem, że pewnie tych momentów było sporo.
Powiem ci, że od momentu, kiedy przyszedł na świat, każda chwila z nim była wyjątkowa i to jest niesamowite, bo, bo ciężko jest mi wybrać jakieś najpiękniejsze chwile, wszystko. Po prostu jego uśmiech, no najbardziej to myślę, że jego uśmiech, bo on dawał taką um, cały czas radość, wiesz, że on był, urodził się, uśmiechał się cały czas, cały czas miał ten uśmiech na twarzy.
Nawet podczas choroby, więc on był tak wyjątkowym dzieckiem, że dla każdej matki wiadomo, jego, jej dziecko jest wyjątkowe. I dla mnie Oliwier był wyjątkowy, jest i będzie. I, i no gdzieś tam to wszystko, co z nim przeżyłam, było tak wyjątkowe, że nigdy o tym nie zapomnę. Nigdy i, i zawsze będę miała go w sercu i mam go w sercu. I po prostu no, chyba trochę ciężko mi o tym mówić, bo, bo, bo widzę teraz przed oczami te wszystkie moje wspomnienia, to, to tak po prostu serce aż, aż no, płaczę mocno.
Jak wygląda teraz twoje życie? Bo wiele osób zastanawia się, mm, jak teraz wygląda twój dzień?
Wiesz co, no ja jakby no wróciłam na social media, tak.
Mhm.
Wcześniej nie pracowałam, bo miałam małego, malu, no Oliś jakby się urodził, więc nie miałam tej pracy. Nie pracowałam, miałam wtedy tylko jakby pieniądze na niego, to co, co to wtedy dostawałam jakby i od, od mojego ex-partnera. I jakby teraz, jakby teraz, kiedy już wróciłam do tych social mediów, no pojawiły się współprace, pojawiły się osoby, które chciały mi dać szansę, chciały mi pomóc, chciały, żebym wyszła do ludzi, żebym zaczęła pracować. No i tak naprawdę no, ta praca mnie trzyma i te wszystkie, nie wiem, spotkania, sesje zdjęciowe teraz, e, współprace, które mam w social mediach, e, pomagają mi jakoś żyć i przetrwać ten, jakoś tak, wiesz, żyć. I no głównie moje życie no, opiera się teraz na pracy, tak? Praca, no i podróże, no bo jakby pracuję, e, wiesz, ja straciłam największy, największy po prostu, no mój dar od Boga. I ciężko jest czymkolwiek, nie jesteś w stanie czymkolwiek zastąpić, <laughs> wiadomo, tego dziecka i niczym sobie nie wypełnisz tej pustki, ale próbujesz jakoś żyć, no i ludzie są dookoła ciebie, którzy dają ci siłę, dają ci szansę, żebyś żyła, żebyś wyszła do tych ludzi, żebyś pracowała. No ja tym ludziom jestem ogromnie za to wdzięczna, bo wiem, że wszyscy, którzy mi pomogli wrócić na Instagram, pomogli mi w tej drodze, którą przeszłam, to po prostu są to niesamowici ludzie, którzy otworzyli swoje serce na to, abym po prostu się nie poddała, dali mi zlecenia, dali mi wsparcie. No i to jakby wszystko jakby sprawia, że no nadal funkcjonuję. Teraz zarabiam, wcześniej tych pieniędzy nie miałam, ale to też nauczyło mnie ogromnej pokory, że zawsze trzeba być przygotowanym, trzeba oszczędzać.
Mhm.
E, trzeba jakoś po prostu to życie układać tak, żeby no, wiadomo, na taką tragedię nie jesteś w stanie się przygotować, bo są różne choroby i ludzie też nie mają pieniędzy i, i też nie są w stanie nawet się naszykować na takie, nie wiem, czy leczenie.
Mhm.
Ale gdzieś to daje taką pokorę, że trzeba naprawdę bardzo, bardzo uważać, jak się żyje, co się robi i gdzieś z pokorą do, do tego wszystkiego podchodzić.
Czyli ta sytuacja, można powiedzieć, że zmieniła też twoje postrzeganie świata, tak? Jakby mówisz, że nauczyłaś się pokory, e, czyli wcześniej jakby zwracałeś uwagę na zupełnie inne rzeczy, tak? Teraz jesteś, nie wiem, czy mogę tak powiedzieć, ale o ten krok jakby do przodu. Jesteś mądrzejsza, tak myślisz?
Na pewno tak. Wcześniej trochę żyłam z dnia na dzień, teraz mam taką większą jeszcze świadomość tego, że jutra może nie być.
Mhm.
Że zawsze trzeba po prostu dawać dobro, do, zło dobrem zwyciężać, em, milczeć wtedy, kiedy trzeba i po prostu jakby no nie robić nic, co mogłoby, nie wiem, zaszkodzić drugiemu człowiekowi, nie robić jakichś takich dziwnych sytuacji, bo jednak wszystko, co dajesz, to do ciebie wraca.
Mhm.
I ja gdzieś popełniłam mnóstwo błędów w swoim życiu, o których nie mam problemu, żeby mówić głośno. I wiem, że ta cała historia, moja historia nauczyła mnie przede wszystkim pokory i tego, że właśnie no, gdzieś naprawdę trzeba bardzo patrzeć na to, jak się żyje, co się robi, bo no jeszcze jako osoba publiczna też jesteśmy non-stop oceniani, wystawiani na jakieś światło dzienne i każdy po prostu cię ocenia i mówi, więc no...
Wiesz, każdy też czeka na twoje potknięcie.
No tak, no wiesz, jest śledzony każdy twój krok, więc to życie nie jest proste. Każdemu wydaje się tak super, o, pracuje sobie na Instagramie, zarabia, ma współpracę, wszystko super, pięknie. Um, to tak nie wygląda jakby ten, ja jakby też pokazuję bardzo dużo teraz swojego prawdziwego jakby życia, nie takiego, wiesz, usłanego różami, że super, mam współpracę, patrzcie.
Mhm.
Nie, ja pokazuję też momenty, kiedy jest mi ciężko, kiedy jestem zmęczona, kiedy yy, zmęczona oczywiście nie pracą, bo to mnie trzyma, ale jakby zmęczona tym wszystkim, co się dzieje dookoła mnie.
Mhm.
Jesteś cały czas na celowniku, każdy cię ocenia, każdy mówi to i jakby to też męczy, tak? To jest, to jest straszne i trudne, ale ciężko jest się z tego, wiesz, no nie wycofasz się z tego, no bo i tak ja już byłam osobą publiczną, jak poszłam do Top Model, więc to już jakby nie jesteś w stanie mm, jakoś tego cofnąć.
Mhm. A powiedz mi, czy przez cały ten rok e, mówiłaś o przyjaciołach, mówiłaś o rodzinie, którzy wyciągali do ciebie rękę, trzymali cię mm, przy życiu, można powiedzieć, tak? E, ale czy korzystałaś z pomocy specjalistów, czy byłaś na przykład u terapeutów, e, bo już czułaś, że po prostu nie dasz rady, nie dźwigniesz tego, mimo tego ogromnego wsparcia, które dostałaś?
Wiesz co, moją największą terapią to była właśnie e, tak naprawdę to, że miałam terapeuci moi, to byli właśnie moja rodzina i moi przyjaciele.
Mhm.
Byłam u terapeuty oczywiście i prze, przepracowałam na tyle, ile potrafiłam w danym momencie to, co się dzieje. I tak naprawdę przepracować, nie ma czegoś takiego, że idziesz, przepracowujesz żałobę i jest już okej. To jest cały proces, myślę, że całe życie tak naprawdę musisz to jakoś, nigdy się z tym nie pogodzisz i musisz cały czas jakoś to sobie, że tak powiem, wewnętrznie przepracowywać, bo, no bo nie jesteś w stanie tak w stu procentach powiedzieć, okej, super, przepracowałam, super, wracam do życia, jest okej. Nie. Więc no wiesz, tyle ile potrafiłam, to, to przepracowałam na dany moment, który, w którym to potrzebowałam. Przyjaciele, rodzina. Też wiara bardzo mi pomogła, e, która tak głównie właśnie trzymała mnie ta wiara przy życiu i przy tym, żeby jakoś przetrwać ten najgorszy czas. No i, no i jakoś nadal tutaj jestem, więc jest chyba okej.
Nie wiem, czy to pytanie będzie e, odpowiednie, ale czy ty czujesz, że jesteś szczęśliwa teraz? Jakby, ja wiem, że to strasznie może zabrzmieć tak prozaicznie, bo jak mówić o szczęściu, kiedy e, rok temu musiałaś pochować swoje dziecko. Ale czy czujesz, że jesteś szczęśliwa albo że możesz być jeszcze szczęśliwa?
Spotyka cię taka tragedia, y, która mnie spotkała i która spotkała pewnie wiele tysięcy, milionów ludzi, y, jaką jest strata dziecka, mm, bardzo przewartościowujesz swoje życie. Tak naprawdę dla ciebie już y, no nie ma nic takiego strasznego, czego się mega boisz, co się może, nie wiem, wydarzyć, no bo spotkało cię coś najgorszego. I później tak naprawdę mm, inaczej postrzegasz życie, inaczej postrzegasz szczęście. Tak naprawdę wiesz o tym, że wszystko to, co nie wiem, jest materialne, e, czy nie wiem, jakieś podróże, mm, czy takie everyday life, czyli codzienne życie, nie jest ci w stanie dać szczęścia, bo już nigdy nic ci nie da szczęścia w stu procentach. E, Czy nawet, nie wiem, inna druga osoba, jakiś partner, czy, czy kolejne dziecko też d- na pewno da mi szczęście, ale już to będzie, wiesz, wszystko inaczej. Bardzo przewartościowałam to i na tą chwilę, czy ja jestem szczęśliwa, ciężko jest mi odpowiedzieć na to pytanie, bo ja się cieszę z tego, co mam, okej, ale czy to mi daje szczęście? No, no jakby w jakimś stopniu na pewno tak, bo jestem za to wdzięczna i trudno, żebym mówiła, no to co, tak dostaję i tak, wiesz, bez pokory, bardzo jestem za to wdzięczna, ale czy tutaj można mówić o szczęściu?
Mhm.
No bardziej chyba takim, że no jestem chyba bardziej o wdzięczności. O wdzięczności, że mogę pracować, że mam wsparcie, że to moje życie w miarę jest poukładane jakoś teraz, praca, dom i normalne życie.
Mhm.
Ale no tutaj szczęście, no, czy będę kiedykolwiek szczęśliwa tak na sto procent? Na pewno nigdy.
Mhm.
Może w jakimś stopniu coś tam się wydarzy i coś to zmieni, ale ja teraz, kiedy patrzę właśnie na to swoje życie i to takie, to cała otoczka, to wszystko, to, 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 to wiesz, to tak naprawdę co ci może dać szczęście, to jest to, że jesteś zdrowa, to jest taka wdzięczność za zdrowie, miłość drugiego człowieka obok ciebie, to jest bezcenne.
Mhm.
To wszystko, co nas otacza i te wszystkie jakieś, nie wiem, bodźce, które dostajemy codziennie od naszego życia, wydaje mi się, że one, one nigdy cię nie uszczęśliwią. Tylko że właśnie my tak mamy trochę tak e, pogoń za tym wszystkim.
Mhm.
Wydaje nam się, że ale właśnie ta śmierć dziecka, to wszystko, co cię spotyka, jakieś bardzo traumatyczne przeżycia powodują, że, że strasznie przewartościowujesz wszystko i twoja perspektywa i postrzeganie świata strasznie się zmienia i całkowicie inaczej patrzysz na ten świat.
Czego mogę ci życzyć? Bo e, przede wszystkim życzę ci zdrowia i dużo siły, bo to, o czym rozmawiamy, ten proces, on się nie zakończył, mimo że e, patrzę na ciebie i dzisiaj wyglądasz pięknie i widzę jednak ból ten, który tobie towarzyszy. Mam nadzieję, że kiedyś on minie, że kiedyś ten taki straszny ból, który jest w sercu, minie, ale czego mogę ci życzyć?
Wiesz co, mi, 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 mi jest ciężko coś, wiesz co, tak naprawdę tylko tak jak powiedziałeś, zdrowie.
Co byś chciała?
Mi, mi nic nie jest więcej potrzebne. No wiesz, zdrowie, żeby jakoś żyć, tyle. Pieniądze szczęścia nie dają, rzeczy materialne nie dają. Podróże, wszystko ci daje jakiś mały namiastek jakiegoś szczęścia i radości i wdzięczności, ale mi naprawdę wiele już no, do szczęścia nie potrzeba. Ja to, że tutaj siedzę, to jestem za to wdzięczna, bo ostatni raz widziałyśmy się jak, jak byłam w ciąży, więc gdzieś ten, to jest niesamowite, jak życie po prostu potrafi być przewrotne i jak potrafi się zmienić.
Mhm.
Dlatego ja, ja po prostu tylko żeby to zdrowie było, a reszta, cała reszta jakoś się ułoży. Ja po prostu wszystko oddałam Bogu i wierzę w to, że to się wszystko jakoś, jakoś w miarę poskleja i poukłada, jeśli będzie zdrowie, a tak naprawdę jeśli nie masz zdrowia, nie masz nic. Wszyscy dążymy i biegniemy za tak naprawdę czymś, co jest, co możemy stracić w ciągu jednego dnia. Dlatego jeśli masz dzisiaj zdrowie, to po prostu trzeba to bardzo doceniać, bo w ułamku sekundy możemy je stracić i myślę, że wiele ludzi nie żyje taką świadomością, że teraz jesteśmy, a za chwilę może wydarzyć się coś, co całkowicie może odmienić nasze życie. Więc ta wdzięczność za zdrowie i za to, że właśnie jednak ono jest, to myślę, że to jest coś bezcennego i bardzo, bardzo wartościowego.
Magda, bardzo ci dziękuję, że byłaś u mnie.
Dziękuję bardzo.
Życzę ci dużo zdrowia, dużo siły e, i mam nadzieję, że podbijesz świat, dźwigniesz to wszystko i, i że wszystko będzie dobrze.
Dziękuję tobie bardzo, naprawdę.
Dzięki, Magda.
Dzięki.
Wam również dziękuję, że byliście z nami.